Się kiedyś zagapiłem i troszkę źle opisałem kwestię widoku z Wawelu w kierunku zachodnim, północno-zachodnim, częściowo północnym. Tu widzimy tą przy Wawelu tą wikarówkę, siedzibę proboszcza, prawda? I właśnie chciałem uzupełnić to, co było, co zapomniałem kiedyś. Więc tutaj widać boczne mury. Tu jest ta wieża zegarowa, boczne mury. I tutaj mieszkają tam różne właśnie elementy kanoniczne, klerykalne. I chodzi o to, że tutaj koło tej wieży, w której jest dzwon Zygmunta i pomnik Kościuszki od tyłu, to widać właśnie stąd nie tylko wieżę seminarium, ale wieżę kościoła Mariackiego i wieżę ratusza, co chciałem uzupełnić, że jednak w tą stronę to nie tylko to, co opowiadałem, ale właśnie widać tutaj po lewej stronie wieżę ratuszową, dalej wieżę kościoła Franciszkanów, dalej wieżę kościoła Mariackiego i dopiero dalej widać wieżę seminarium. No, a tu są obok, w pobliżu tego pomnika Kościuszki i wieży z dzwonami, z dzwonem Zygmunta koło bramy herbowej. Tu jest miejsce, jak gdyby na wysokości wylotu z ulicy Straszewskiego jest, o, tutaj widać wyjście, jest właśnie ulica Straszewskiego. Tu jest wejście na taki bastion, co jest niestety nieudostępniane. Tam właśnie widać seminarium Kościół Świętego Piotra i Pawła i Andrzeja. Tu jest perspektywa ulicy Straszewskiego. Tam już na poszczególne budynki miasta, mało ciekawe. I tu jest, proszę Państwa, kasa biletowa zamku, okienko numer 4. Więc tu się można dowiedzieć, ile za co trzeba zapłacić. Jakby kogoś interesowało, to tutaj przedstawiam. No, więc takie są ceny kasy biletowej na Wawelu. No więc to by było. I od tej strony konik z wieżą zegarową. Amen.